Gminy na 2016 rok ustala się na 39 399 387 zł. Jest to dochód niższy niż osiągnęliśmy w tym roku i to sporo, ale powiem, z czego to wynika. Wynika to z tego, że odzyskaliśmy znaczną część VAT-u za wykonane tutaj inwestycje wodno-kanalizacyjne, ponad 4 miliony złotych około. Także zmieniły się przepisy dotyczące samoopodatkowania i mieliśmy po stronie przychodów także ujęte podatki, które gmina płaciła za własne nieruchomości. De facto po stronie wydatków i po stronie dochodów także fizycznego przepływu pieniędzy nie było. Ustawa się zmieniła, także już nie jesteśmy zobowiązani do samoopodatkowania i dlatego te dochody się zmniejszyły. Aczkolwiek ten dochód 39 399 000 jest identyczny, jaki zakładaliśmy rok temu, bo wtedy wynosił on 40 milionów, patrząc, że ujęliśmy wtedy samoopodatkowanie. Po stronie wydatków określamy sumę 44 689 387 zł. Także z najważniejszych inwestycji, które zaplanowaliśmy na 2016 rok, zaplanowaliśmy je na kwotę 10 624 094 zł, co jest kwotą 23,77% ogółu wydatków i przeznaczyliśmy je na zadania. Aczkolwiek należy wziąć to pod uwagę, że to są zadania wpisane w budżecie, o które będziemy się starać aplikować o środki zewnętrzne. Jeżeli wyniknie sytuacja, że do jakiejś części środków zabraknie, będziemy się starać zwiększyć, ale też mogą być sytuacje, w których nie uda się uzyskać jakiejś pozytywnie wniosku, chociaż będziemy się starać i te środki mogą być niewystarczające na realizację danej inwestycji, a mogą być przeznaczone na inne. I tak, mamy zarezerwowane 500 tysięcy złotych na przebudowę dróg w Wiciu, przebudowę nawierzchni w Starym Jarosławiu 300 tysięcy i tu już wiemy, że praktycznie wstępnie zostaliśmy zakwalifikowani i pod koniec stycznia będzie ostateczna lista rankingowa i prawdopodobnie tą drogę będziemy już wykonywać. Przebudowa drogi gminnej Barzowice-Sulemice 200 tysięcy. Będziemy składać o tą drogę z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych o dofinansowanie. W inwestycjach mamy także ujętą dofinansowanie do drogi wojewódzkiej 203 milion złotych. Budowę ścieżki rowerowej w miejscowości Wicie w ciągu międzynarodowego szlaku rowerowego R10 100 tysięcy.
Budowa przejścia na plaży w miejscowości Dąbki wraz z infrastrukturą drogową 700 tysięcy. Zagospodarowanie terenu przy jeziorze Bukowo 100 tysięcy. Zakup nieruchomości w Wiekowie 108 tysięcy. Jest to, tak wydaje się dziwne, jest to budynek, w którym znajduje się senior Wigor. Po prostu mamy kompensację za podatki i jesteśmy zobowiązani to wpisać. Budowę sali gimnastycznej w Kopnicy, stan surowy 600 tysięcy. Budowa remizy strażackiej w Krupach 200 tysięcy i to jest już dokończenie tej remizy strażackiej. Zakup samochodu strażackiego, zagwarantowaliśmy środki własne, jeżeli uda nam się uzyskać dofinansowanie 80 tysięcy. Budowa sieci kanalizacyjnej, przesył z miejscowości Wicie do miejscowości Krupy, co już się dzieje i na wysokości Zielnowa już ten przesył jest wykonywany, 5 290 000. Budowa świetlicy w Zielnowie, stan surowy zamknięty, 200 tysięcy. Budowa sieci wodno-kanalizacyjnych na terenie gminy Darłowo 500 tysięcy. Zakup sieci kanalizacyjnej w Dąbkach 80 tysięcy. Budowa oświetlenia ulicznego Dąbki Bobolin 150 tysięcy. Jest to związane z wykonaniem drogi wojewódzkiej 203, gdyż w tym okresie wykonywania my tą sieć pod te lampy możemy wykonać. W późniejszym terminie gwarancja wykonania nie dopuszczałaby takiej możliwości. I budowa obiektu sportowego w Barzowicach 150 tysięcy oraz są wymienione zadania z Funduszu Sołeckiego inwestycyjne na kwotę 355 tysięcy złotych. Tu z radnymi często dyskutujemy nad zasadnością Funduszu Sołeckiego, bo mamy nieraz różne zdania. Cieszymy się bardzo, że ten fundusz jest i tu będziemy na pewno apelować do sołtysów, żeby on właśnie na cele inwestycyjne główne został przeznaczany, bo kwota w naszej gminie jest to kwota bardzo duża, 800 tysięcy i chcemy, żeby to było mądrze wykorzystywane przez rady sołeckie, mieszkańców i sołtysów. Także tu będziemy apelować do sołtysów. Oczywiście projekt budżetu zawiera drobną autopoprawkę. Wynika to z błędów, które popełniliśmy, ominęliśmy pewne zapisy, ale radni już mieli przedstawiony tekst z autopoprawką i tabelą, załącznik numer 11 określający dochody i wydatki do uchwały budżetowej.